Przypowieści Salomona, rozdział siedemnasty, część druga.
Kto wywołuje zwadę, jest jak ten, kto wypuszcza wodę, więc zaniechaj tego, zanim spór wybuchnie.
Woda w Izraelu jest bardzo cenna, bo klimat jest suchy i gorący. Gromadzono tę wodę i używano jej oszczędnie. Wypuszczenie wody ze zbiornika bez potrzeby było wielką stratą. I to stratą nieodwracalną, bo wody, która się wylała na ziemię, nie da się pozbierać. Salomon uważał zgodę za dobro równie cenne jak woda i chciał, żeby ci, którzy czytają te słowa, zdali sobie sprawę, że przywrócenie stanu sprzed wybuchu sporu jest równie trudne jak pozbieranie wody, która się rozlała.
I ten, kto uwalnia winnego, i ten, kto skazuje niewinnego, obaj są ohydą dla Pana.
Sprawiedliwość polega na oddawaniu każdemu tego, na co sobie zasłużył. Niesprawiedliwością jest ukaranie niewinnego i niesprawiedliwością jest darowanie kary winnemu. A sprawiedliwość to cecha Boga. Bóg jest źródłem sprawiedliwości. On brzydzi się każdą niesprawiedliwością i tym, kto ją popełnia.
Na cóż pieniądze w ręku głupca? Mógłby nabyć mądrości, lecz nie ma na to rozumu.
Dzięki pieniądzom można zrobić dużo dobrego, ale człowiek głupi z pewnością nie zrobi z nich dobrego pożytku. Wykorzysta je głupio, bo robi głupio wszystko.
Przyjaciel zawsze okazuje miłość, rodzi się bratem w niedoli. Człowiekiem nierozumnym jest ten, kto daje zobowiązanie, kto daje porękę za swojego bliźniego.
Salomon już pisał o tym, że źle jest żyrować pożyczkę obcemu, że żyrant w ten sposób może stać się niewolnikiem. Powtarza to, bo najwyraźniej ludzie są skłonni jednak dawać porękę.
Kto lubi występek, lubi zwadę. Kto stawia wysoką bramę, dąży do upadku.
Człowiek skłonny do zła skłonny jest też do tego, aby się wadzić, aby się kłócić z innymi. To Bóg jest źródłem pokoju między ludźmi. Ten, kto jest daleko od Boga, jest też daleki od zgody. Ten, kto stawia wysoką bramę przed swoim domem, chce, żeby inni widzieli, że go stać na zbudowanie takiej wielkiej bramy. Popisywanie się drogo kosztuje i doprowadzi do nędzy tego, kto jest opanowany pragnieniem imponowania innym. My też mamy to powiedzenie: zastaw się, a postaw się.
Człowiek przewrotnego serca nie znajduje szczęścia, a człowiek podstępnego języka wpada w nieszczęście.
Salomon rozróżnia między człowiekiem przewrotnego serca a człowiekiem fałszywym. Człowiek przewrotny, czyli taki, który fałszywie myśli, okłamuje głównie samego siebie. Człowiek podstępnego języka okłamuje innych. Los obydwu nie jest godny pozazdroszczenia, ale gorszy los Bóg wyznaczy temu, kto okłamuje innych.
Kto spłodził głupca, ten ma zmartwienie. Ojciec głupca nie doznaje radości.
Rodzice chcą być dumni ze swoich dzieci i jest im bardzo przykro, jeśli widzą, że nie mają powodów do tego.
Wesołe serce jest najlepszym lekarstwem, lecz przygnębiony duch wysusza ciało.
O tym Salomon też już pisał, ale to powtarza. Radość jest jak lekarstwo, a smutek jest jak choroba dla ciała.
Bezbożny przyjmuje łapówki ukradkiem, aby wykrzywiać ścieżki prawa.
Widać, że dla Salomona pobożność to było coś więcej niż uczestnictwo w obrzędach religijnych. Naprawdę pobożnym człowiekiem jest taki, kto ma świadomość, że Bóg widzi wszystko, co on robi, że niczego przed Bogiem nie może ukryć. Także brania łapówek i naginania prawa w taki sposób, aby dający łapówkę skorzystał. Przed ludzkim sądem udowodnić jest trudno i jedno, i drugie, ale przed Bogiem nic się nie ukryje.
Roztropny ma twarz zwróconą ku mądrości, lecz oczy głupca błądzą po krańcach ziemi.
Człowiek mądry skupia się na szukaniu mądrości, głupi zauważa wszystko oprócz niej.
Głupi syn jest zmartwieniem dla ojca i goryczą dla swojej rodzicielki.
O tym, że ojciec martwi się głupotą swojego syna, Salomon napisał cztery wiersze wcześniej. Tutaj jeszcze dopisuje, że również dla matki taki syn jest zmartwieniem, na wypadek, gdyby ktoś podejrzewał, że może być inaczej.
Już nawet wymierzyć grzywnę niewinnemu nie jest rzeczą dobrą, a chłostać szlachetnych jest wbrew prawu.
Salomon był królem. Swoją powinność jako władcy rozumiał w taki sposób, że powinien karać tych, którzy zasługują na karę i tylko ich. Było dla niego oczywiste, że nie można karać tych, którzy są niewinni w oczach Boga.
Kto oszczędza swych słów, jest rozsądny, a kto zachowuje spokój ducha, jest roztropny.
Zdaniem Salomona mądrego można poznać po tym, że niewiele mówi i zachowuje pogodę ducha w każdej sytuacji.
Nawet głupiec, gdy milczy, uchodzi za mądrego, za roztropnego, gdy zamyka usta.
Ten sposób rozpoznawania mądrych jest jednak zawodny, bo można uznać za mądrego głupca, który jest małomówny.
Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył.